Poranek to czas aktywności matki natury. Od świtu niezliczone gatunki zwierząt niestrudzenie poszukują pożywienia. Leniwiec biurowy z rodziny darmozjadów pojawia się na wybiegu ostatni. Dorosły samiec szybko pożera niemal całą bułkę. Takie jest prawo życia. Symulując aktywność, zagnieździł się w jednej firmie na wiele lat. Jego spokój bywa złudny. Chociaż nieprzydatny dla stada,
On i tak dostanie podwyżkę, bo każdy, kto założy konto z podwyżką w banku BGŻ, dostanie do 600 zł rocznie. Bank BGŻ. Pieniądze są dla ludzi.